Cześć, witam kochani. No, zapowiada się piękny dzień. Słoneczko już wysoko, chociaż to 8 rano. Pozdrawiam ze słoneczkiem. Jeszcze żyję. Wiecie, ja się nie przygotowywuję do tych filmów, tylko nagrywam spontanicznie, tak jak się czuję. Nie? Dzisiaj idę na śniadanie. Słuchajcie, można w Dębkach zjeść śniadanie za 12 zł. Będę jadł u sióstr Zmartwychwstanek. Czekajcie, przejedzie ten skuter. Witam. O, już pan. Może pewnie do Kutrów pojechał po rybę albo po coś innego. <clears throat> Także mówiliśmy o śniadaniu. No to śniadanie tak. Można za 12 zł zjeść. Można też w centrum zjeść za 13. I co? To będzie drugie moje takie tanie śniadanie. Jeśli przeżyję, to wam opowiem wrażenia. Z tego co wiem, to była rybka wędzona. Będzie i ten ser żółty, biały, dżem, chlebek, kawa. Kochani, wiele, wiele osób się mnie pyta, to jak jesteś taki biedny, to skąd ciebie stać na to, żeby wyjechać nad morze? Otóż ja wam powiem, ja mam opiekuna. <clears throat> Mam takiego pracodawcę i mam reżysera mojego życia, nie? Ja wyjeżdżając z Warszawy 14 czerwca miałem swoich 100 złotych, a dzisiaj jest 23 lipca i ja jestem nad morzem.
Pytacie się, co to za pracodawca? Jak słuchacie moich odcinków, to wiecie, kim on jest. Jest to najlepszy pracodawca na świecie. Tym i tamtym. Moim pracodawcą jest Pan Bóg. I żeby u Niego pracować, trzeba być przede wszystkim uczciwym i dać coś z siebie drugiemu człowiekowi. I to wszystko, to są wymogi przyjęcia do pracy. Subskrybujcie mój kanał i zapraszam. O, nawet piękna dziewczyna nam stanęła w obiektywie i życie jest piękne, słuchajcie. Trzeba tylko pozytywnie do niego podejść. A tu jest taka ciekawa tablica, że jednostki z silnikiem, czyli te wszystkie skutery wodne, mogą pływać dopiero w odległości 185 metrów od brzegu. Nareszcie. Nareszcie ktoś ruszył głową i zakazał tych popisów kaskaderskich w pobliżu kąpielisk. Kochani, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam z plaży. Dzisiaj wieczorem znowu koncert w plenerze. I mimo wszystko uśmiechnij się, chociaż jesteś w pracy, może nie masz urlopu. To pamiętajcie, wszystko jest w środku nas. Tu jest cały sens. Ja tutaj <laughs> wiele lat przyjeżdżałem, było słoneczko, fajnie, ale w środku było dno. Nie miałem nawet na bułkę. Czekałem, aż ze sklepu wystawią czerstwe pieczywo i pozwalali wziąć to, żeby zjeść. Ale przede wszystkim to były papierosy, piwo, wódka, ale na to to już trzeba było zarobić. Chleba ludzie dali jeszcze. Tak naprawdę nic poza tym. No nieraz czereśnienkę, wisienkę dostałem, no nie?
No i jakieś takie wspomnienia mnie naszły. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.